Yo, siemano, z tej strony Piotrek, czyli Faxi w sumie tak naprawdę, a dzisiaj jest odcinek, jeśli znajdę wodę, to film się kończy, tak? I wprowadźmy sobie pewną zasadę, że będziemy widzieć po prostu na 10 chunków, żeby to miało jakikolwiek sens. I oczywiście stworzymy sobie świat pod nazwą Tylko nie woda, ok? To chyba będzie najlepsze. Obojętnie w sumie, no może nas... Dobra, nie, okej. Tworzymy. Widziałem, że ostatni materiał ma jakiekolwiek wyświetlenia, więc cieszę się, bo jest to dość ważne, żeby materiał miał wyświetlenia, jakiekolwiek, przynajmniej na takim kanale nierozwiniętym dość. Ostatni film ma 8 wyświetleń, więc jest to dość, no to nie jest dużo oczywiście, ale jak na kanał, który ma 8 subów, jest to dość sporo. Więc jeżeli znajdę wodę, to film się kończy. Oczywiście będziemy sobie normalnie grali, jak to w Minecrafta oczywiście. Tutaj jedno drzewo zbierzemy, okej, jesteśmy. Jedno drzewo zbieraliśmy i mamy właśnie w jednym drzewie przeżyć cały dzień, okej? I możemy, już mam na kolejny pomysł na kolejny odcinek, jest to dość ważny właśnie i mam być, już teraz mówię, że jestem jakby dość, staram się być dość jakby nie tyle co ciekawy, co nie mówić tak, wiecie o co chodzi, że no w sumie okej. Tylko trzeba być pozytywna energia, wiecie o co chodzi, mordą. Taki właśnie staram się teraz być, idę przed siebie po to, aby po prostu skończyć ten szybko odcinek, tak naprawdę, i żeby woda. To się chyba nie liczy jako woda, tylko chodzi o rzekę. Kurde.